dwadzieścia pięć metrów, tak.
Linia ta z tych choinek, tak, ułożona to jest dwieście trzydzieści metrów.
Sigurd Pettersen, Harioli prowadzi, Kamil Stoch drugi, Primož Pikl, Björn Einar Romøren czwarty, Hajek piąty. I zobaczymy, jak Sigurd Pettersen także dobry skok miał podczas treningu, ale generalnie chyba nie jest w stanie się ciągle odbudować. Teraz! Brawo! No więc Kojonkoski, który go tak lubi, tak hołubi i cały czas mu mówi, że wróci do wielkiej formy, wielkiego mistrzostwa, w końcu swój efekt osiągnął. On był już przecież przygotowywany do Mistrzostw Świata. Wydawało się na Kurayamie, że jest bardzo mocny. Nie powiodło się, ale teraz Mika Kojonkoski, wielki motywator, wie, że zrobił swoje i to jest ważny skok. Koniec sezonu, ale Sigurd Pettersen ma poczucie, że ciągle należy do elity, obejmuje prowadzenie.
Se odločili, da izpustijo ta poizkusni skok. Tule je že Roar Ljoekelsoey, aktualni svetovni prvak v smučarskih poletih, dvakrat zapored je zmagal tako v posamični konkurenci, kot tudi z norveško reprezentanco na ekipnih tekmah na svetovnih prvenstvih. Roar Ljoekelsoey, ja, tokrat precej daljši kot dopoldne v kvalifikacijah. To je bil zopet tisti stari dobri Roar Ljoekelsoey, ki je letos na svetovnem prvenstvu v Sapporu na veliki skakalnici osvojil tretje mesto, dvesto osemnajst metrov in pol za Ljoekelsoeya. Sedaj je on na drugem mestu.
Adam, jeden dobry skok i już będzie wszystko jasne, chociaż trzeba dwa razy skoczyć. Adam Małysz już jest na najeździe, już jest w powietrzu, jest w górze. I teraz jak daleko pofrunie, bowiem ma jeszcze możliwość. Jest! Ustał, ustał! I najważniejsze, że ustał najdłuższy skok. A więc kapitalnie znowu, nie ma siły na Polaka. dwieście dwadzieścia metrów. dwieście dwadzieścia metrów. Zobaczymy noty. Tutaj są noty po osiemnaście i pół. Docenili przede wszystkim tę odwagę lotu. Tę odwagę, która pozwala mu właściwie zamknąć marzenia rywali. Adam Małysz prowadzi, Simon Amon drugi, trzy punkty za nim. Jest Martin Koch trzeci, trzy i dwa. I znowu jest wielka euforia, wielka radość i szansa na trzecie zwycięstwo w Planicy.
Dziewiąte w tym sezonie, trzydzieste ósme, to byłoby coś niewiarygodnego. Otylia w Melbourne, a w Planicy Adam Małysz. To jest polski dzień. No i miejmy nadzieję, że jeszcze w tej drugiej serii się wszystko potwierdzi, chociaż ten skok pokazuje, że Adam nie chce tutaj wygrać tylko Pucharu Świata po raz czwarty, on chce wygrać po raz trzeci przede wszystkim Planicę i o tym myśli, a później będzie się cieszyć z tej nagrody, którą jedynie czterokrotnie w swojej karierze miał Matti Nykänen i po raz ostatni miał z Hannu Lepisto i teraz będzie miał także właśnie z tym samym fińskim trenerem. Oto wielki zdobywca, wielki zwycięzca Adam Małysz.
Men prøveomgangen ble gjennomført, og lengst i den var østerrikeren Martin Koch med to hundre og tjue og en halv meter med fall riktig.
Adam Małysz, Hannu Lepisto, Adam Małysz spokojnie i czy ta wielka góra wyzwoli moc zwycięstwa Adama Małysza?
Tak mi się wydaje.
Po raz pierwszy wygrałby na Velikance. Adam Małysz przed swoją wielką szansą jest w formie. Trzeba daleko, bardzo daleko dolecieć. Czy doleci? Doleci. Przeskoczył wszystkich!
O, właśnie. O to chodziło.
Brawo! Velikanka wzięta! Adam Małysz! Siódme zwycięstwo w tym sezonie. A więc fantastycznie. Jacobsen będzie na miejscu szóstym. czterdzieści punktów. Zatem Polak odrobił sześćdziesiąt, będzie miał czterdzieści sześć punktów przewagi.
Tak.
Adam Małysz najlepszy. Adam Małysz jak ptak w powietrzu. Jak ten wiślański orzeł.
Gdzie on tam leci?
Gdzie on tam leci?
Gdzie on tam leci?
Leć! Jak najdalej, pięknie. A więc góra uległa mocy i wielkiej formie Adama Małysza.
Tak, i, dru i druga linia czerwona pękła. Tak.
Tutaj radość w polskiej ekipie. Rafał Kot. Chyba z doktorem Winiarskim, nie widziałem dokładnie, nie wiem kto to był.
Švicarskega dvojčka ni, tako kot tudi ne Adama Mališa, zato pa je tule že vodilni tekmovalec v skupni razvrstitvi svetovnega pokala Anders Jacobsen, ki bo sedaj poskušal dokazati, da Dopoldanski polet ni bil zgolj naključen in to mu je uspelo. Z osmega naletnega mesta prek dvesto dvajset metrov Anders Jacobsen. Ja, in tole je seveda na eni strani navdušenje za norveške navijače, na drugi strani pa skrb za poljske navijače. Dvesto petindvajset metrov in pol. Ponovno je krepko popravil svoj osebni rekord. Za kar trinajst metrov in pol je popravil svoj osebni rekord Anders Jacobsen in očitno je dobil, tako kot je dejal Jelko, tisti pravi občutek Anders Jacobsen danes dopoldne. Videl je, da zmore leteti daleč tudi na tej planiški letalnici. Povrnil si občutke, poglejte ta fantastičen pogled na norveškega vikinga, ki je takole poletel povsem proti dnu skakalnice in dosegel drugi rezultat te poizkusne serije, ki se je končala sicer zelo hitro, kajti mnogi tekmovalci se niso odločili za to. Je tule na vrhu že Robert Kranjec, številko štirinajst, torej ne bomo videli tudi Pikla, Morasija in Kjura, kot sem dejal, že pred začetkom te poizkusne serije, mnogi tekmovalci bodo izpustili to poizkusno serijo. Kam nese Kranjca ponovno, zelo dober nastop Kranjca! Odličen polet našega Kranjca, ali je to morda celo nov slovenski rekord? Izjemen polet Roberta Kranjca, odločil se je za nastop, to samo dokazuje, kako uživa v teh poletih. Dvesto devetindvajset metrov, dame in gospodje, imamo nov slovenski rekord, avtor pa kdo drug kot leteči Kranjčan, Robert Kranjec, dvesto devetindvajset metrov, seveda najdaljši polet letos pod Poncami, vsaj zaenkrat, in zadovoljstvo tudi v slovenskem taboru. Ja, verjetno bo ob temle odločnem odrivu kasneje ob analizi imel veliko lepih besed o tem nastopu zapovedati tudi naš strokovnjak Jelko Gros. To je bil perfekten polet Roberta Kranjca do novega slovenskega mejnika, do dvesto devetindvajsetih metrov. Za tri metre je popravil.